jedenaście lat temu spotkałem się z Marvel Studio w sprawie możliwości zrobienia filmu o Strażnikach Galaktyki. Pamiętam, jak jechałem do domu i myślałem, że nie chcę robić filmu jak Gwiezdne Wojny, ale film, który sprawi, że ludzie poczują się jak ja, kiedy oglądałem Gwiezdne Wojny jako dziecko. Nietuzinkowe postacie, niezwykłe lokacje, kosmiczna opera z domieszką magii przepełniona sercem. James Gunn. Kiedy w dwa tysiące czternastym roku film Strażnicy Galaktyki wychodził do kin, był to projekt właściwie skazany na porażkę. Oczywiście teraz, z perspektywy czasu, może wydawać się to dziwne, ale przecież w tamtym czasie tak naprawdę nikt Strażników Galaktyki nie znał, no nie licząc zagorzałych fanów komiksów. Nazwisko reżysera Jamesa Gunna także nie mówiło za wiele nikomu, kto nie siedział w kinie klasy B, a jego ulubionym komedio-horrorem nie był film Robale.
Something's wrong with me.
No to może obsada? No też nie, bo przecież nikt mi nie powie, że przed Strażnikami wyobrażał sobie, że Chris Pratt nadaje się do roli kosmicznego awanturnika przemierzającego galaktykę, albo że przekonał ich Vin Diesel wcielający się w drzewo, mówiący w kółko jedno zdanie.
Yo soy Groot.
Jednak ten dziwny ambaras się udał. Film oczywiście niesiony na ramionach M C U okazał się hitem i po prostu przedstawił widzom ciekawych bohaterów, w których po prostu się wierzyło, mimo iż na pierwszy rzut oka po prostu byli dziwadłami. Pamiętam, jak byłem na pierwszych Strażnikach Galaktyki w kinie, pamiętam, że było strasznie gorąco. I taki po prostu luźny, luźna space opera, e, troszeczkę w innym wydaniu niż e, wcześniej mieliśmy do czynienia, była czymś fajnym, e, powiewem takiej świeżości. E, I już od pierwszej sceny właściwie mm, ten film mnie kupił. Od sceny, kiedy Star Lord zakłada słuchawki na uszy i ze swoim Walkmanem zaczyna tańczyć, e, już wiedziałem, że jestem wtedy kupiony. Po sukcesie jedynki nie trzeba było jakoś długo czekać na kontynuację. Guardians of the Galaxy Volume dwa wjechał do kin w dwa tysiące siedemnastym roku, jednych utwierdzając w przekonaniu, że James Gunn jest po prostu szalenie zdolnym reżyserem, ale pojawiły się też głosy, że druga część jest zbyt chaotyczna, że James Gunn odpiął tutaj swoje kreatywne wrotki i pędzi na złamanie karku. Albo po prostu ja tak miałem, no przepraszam, głupi byłem, stwierdziłem za pierwszym, po pierwszym seansie Strażników Galaktyki dwa, że za dużo tam jest wątków i za dużo James Gunn chciał jakby upchnąć do tego jednego filmu, ale mówię, głupi byłem, głupi. Przepraszam, James.
Następnie wydarzyła się bardzo dziwna rzecz, a mianowicie James Gunn został zwolniony z Disneya za kilka tweetów sprzed lat, które, jak się okazuje, były obraźliwe. Bo to były takie czasy, kiedy tam na maksa w Stanach Zjednoczonych wystartował ten ruch Me Too w Hollywood, więc Disney chciał zapobiegawczo zwolnić Jamesa Gunna, no bo wiecie, zdarzyło mu się popełnić lata wcześniej kilka tweetów, gdzie kilka grup społecznych, kilka osób mogło się poczuć po prostu urażonymi. No, niech rzuci kamieniem pierwszy ten, kto nigdy nie napisał czegoś głupiego w internecie. Na odzew konkurencji długo nie trzeba było czekać. Warner Brothers ze swoim D C szybko zaproponowało Gunnowi nakręcenie filmu u siebie. No ale co ze Strażnikami? Miałoby nie być trzeciej części? Najłatwiej byłoby oczywiście wymienić reżysera, jednak w tamtym momencie wkroczyła obsada Strażników z Chrisem Prattem i Davidem Batistą na czele. Ten pierwszy wystosował list otwarty do włodarzy Disneya, natomiast drugi odmówił kręcenia filmu w przypadku, gdyby Gunn nie wrócił na stanowisko reżysera. Jednak Disney się zreflektował i przywrócił Gunna do Strażników, który w międzyczasie zdążył zrobić dwa projekty dla D C, przez co Strażnicy Galaktyki Volume trzy są pożegnaniem tego twórcy z Marvelem. Z marką, która dała mu tak wiele, ale także pozwoliła spojrzeć na wszystko z dystansu. Moi drodzy, to było piękne pożegnanie. Jeżeli komuś z was, tak jak mnie, przy drugich Guardians of the Galaxy wydawało się, że James Gunn odpiął wrotki, to moi drodzy, pragnę powiedzieć, że nie. Odpiął je dopiero przy trzeciej części. Reżyser nie bawi się tutaj w półśrodki. Nie bawi się też w ten cały burdel z multiversum, z którym mamy do czynienia teraz w Marvelu. Skupia się na swoich bohaterach, na bandzie wyrzutków, którzy muszą wciąż walczyć ze swoimi demonami z przeszłości. Niech dowodem na to, że Gunn tutaj się nie, nie patyczkuje, będzie fakt, że po raz pierwszy i pewnie ostatni jest to film M C U, w którym pada słowo na F w wersji angielskiej, a w wersji polskiej słowo na P. No bo co, no wyrzucam go?
There's a button under the handle. Press that in.
Okay. Now what?
Open the door.
Chociaż wiadomo, że z tym pierwszy raz w M C U to pewnie jest trochę marketing, bo przecież Marvel mógłby to po prostu wywalić. No ale skoro raz można, no to czemu Gunn miałby z tego nie skorzystać? Sama historia w dużej mierze skupia się na przeszłości Szopa Rocketa. To jego przeszłość jest motorem napędowym całej fabuły. Sam Gunn powiedział przed premierą, że niektóre sceny w Volume trzy mogą być ciężkie do zniesienia dla miłośników zwierząt. I jak to usłyszałem, to tak sobie pomyślałem, no dobra, no w porządku, jestem wyczulony na e, krzywdę zwierząt, ale też nie tylko. Ale sobie tak pomyślałem, no dobra, no ale to są przecież e, tylko postacie w C G I, to są komputerowe zwierzęta, tak, które chodzą na dwóch nogach, mówią, no przecież nie będę płakał i się tam wzruszał do, wiecie, zlepku pikseli.
No i głupi byłem, bo płakałem jak ten bubr, czy też szop.
Łosie, jelenie, sarny, dziki, lisy, borsuki, kuny, jenoty, wilki i rysie.
Chociaż tak naprawdę nie wiem, czy dlatego, że to zwierzęta, czy właśnie dlatego, że po prostu udało się wykreować bardzo fajne postacie, którym się kibicuje. Więc to, czy to szop, czy inna łasica, chyba ma dla mnie drugorzędne znaczenie. No ale skoro mamy krzywdę wyrządzaną naszym bohaterom, to musimy mieć tego złego, który tą krzywdę będzie im wyrządzał. Głównym antagonistą w tym przypadku jest niejaki wielki ewolucjonista, grany tutaj przez Chukwudi Iwuji. Mam nadzieję, że nie zarżnąłem tego nazwiska. Koleś ma obsesję na punkcie doskonałości. Tworzy on różne, nazwijmy to, usprawnienia dla istot, aby były jak najbardziej doskonałe. Ale na początku zastanawiałem się, okej, ale po co? Po co łapać różne zwierzęta, dzieci i tak dalej, aby je udoskonalać? Ale szybko doszedłem do wniosku, że nie ma tu jakiegoś większego sensu. Ten koleś po prostu jest psychopatą i ty, widzu, masz go tak traktować. To nie jest kolejny złol z jakąś porąbaną przeszłością, któremu możesz współczuć. Nie, ty masz po prostu tego typa nienawidzieć, bo robi krzywdę innym i chuj jest jeden z niego. I w tych torturach High Evolutionary tego naszego głównego złego, no jest coś groteskowego. W ogóle ten film ma takie elementy groteskowe. Widać, że tutaj James Gunn mógł troszeczkę powrócić do tych swoich horrorowych korzeni, jeżeli chodzi o te elementy. Ale wiecie co? Guardians of the Galaxy Volume trzy jest przede wszystkim filmem zabawnym, bo każdy z tych aktorów pod względem nie tylko komediowym, bo ten film ma też te elementy wzruszające, ale pod tym względem komediowym James Gunn świetnie dobrał tych aktorów, już to wcześniej było widać, a, ale dobieranie ogólnie y, tych bohaterów w różne pary w ciągu, w ciągu filmu, e, dzięki czemu oni mogą mieć między sobą interakcję w pary albo nawet w trzy osoby, y, czy coś takiego. E, wiecie, Drax i Mantis to ja już uwielbiałem od drugiej właściwie części, jeszcze przy Guardians of the Galaxy Holiday Special jeszcze bardziej ich polubiłem, ale Star Lord i Gamora, ta nowa Gamora, bo oczywiście nie jest to ta sama Gamora, w której Star Lord się zakochiwał, jeżeli widzieliście oczywiście Avengers Infinity War i Avengers Endgame, to wiecie o co chodzi. Tutaj też ta chemia między nimi jest świetna i nawet nowa postać Adama Warlocka, której osobiście nie spodziewałem się, że jego postać pójdzie w tym kierunku, ale też jest taki slapstickową bardzo postacią i jest po prostu zabawny. Mamy więc humor trochę groteski, ale w końcu to zamknięcie trylogii. Kilkoro aktorów z głównej obsady już zapowiedziało, że nie powróci do M C U, więc jak wypada to zamknięcie?
Wyszedłem z kina z jednej strony z ogromną satysfakcją, z drugiej zaś czułem się, jakbym żegnał się na bardzo długi czas ze swoimi najlepszymi przyjaciółmi, z którymi to przeżywałem niesamowite przygody i poznałem ich najgorsze strony, ale przede wszystkim poznałem ich te najlepsze. Dziękuję panu bardzo, panie Gunn. To była świetna ostatnia jazda. Jezu, dobra, kończę, bo się popłaczę znowu.